Cześć, jestem Daria i w AVSystem zajmuję się marketingiem. Poproszono mnie o odpowiedź na kilka pytań dotyczących pracy w AVSystem. A więc, za czym najbardziej tęsknisz podczas pracy zdalnej? Czy w ogóle za czymś? Co najbardziej lubisz w swojej pracy w AVSystem? Więc wszystkie te trzy pytania myślę, że mają jeden wspólny mianownik w odpowiedzi. To, za czym najbardziej tęsknię podczas pracy zdalnej i jednocześnie to, co najbardziej lubię w swojej pracy tutaj, to ludzie. Ludzie, jacy pracują w AVSystem, uważam, że są absolutnie wyjątkowi. Są przede wszystkim bardzo zdolni i pasjonatami swoich dziedzin, e, chcącymi zmieniać świat e, za pomocą kodu, e, czy też szerzyć informacje o, o naszych produktach i naszych dokonaniach w całym świecie. Są to też ludzie bardzo mili, uczynni i po prostu dobrzy, fajni, ciekawi, taki, tacy, z którymi chce się pracować i przebywać. Więc w trakcie pracy zdalnej najbardziej tęsknię za taką interakcją codzienną, czasem nieplanowaną, przy kawie, spotkaniami twarzą w twarz, podczas których łatwiej wymienia się myśli. Oczywiście wszystkie spotkania, do których jesteśmy przyzwyczajeni, mają nadal miejsce, tylko że są prowadzone w formacie wirtualnym, za pomocą wideoczatów. Jesteśmy w stanie przeprowadzić wszystkie niezbędne spotkania, natomiast ja osobiście trochę tęsknię za spotkaniami twarzą w twarz. Z perspektywy osoby pracującej w marketingu mogę jeszcze powiedzieć, że na pewno zaszło sporo zmian w charakterze naszej pracy, która przeniosła się w stu procentach do formatu online. Wszystkie eventy i konferencje odbywające się normalnie na całym świecie, od Azji po Stany Zjednoczone, czy też nawet Afrykę, odbywają się online. I tutaj też muszę powiedzieć, że na pewno tęsknię za interakcją z naszymi klientami i partnerami, twarzą w twarz, poznaniem kogoś i budowaniem tej relacji w świecie rzeczywistym, a nie wirtualnym.